Dzisiaj jest z nami Michal Pesković, bramkarz Korony Kielce, który od początku sezonu wywalczył sobie miano numeru jeden. Michal, zaczniemy niestandardowo. Interesujesz się historią?
Historią znaczy jaką historią?
Urodziłeś się w Bratysławie, a pierwsze kroki piłkarskie stawiałeś w Nitrze, a podobno są to dwa najstarsze słowackie miasta.
No to może być, ale nigdy na to nie myślałem i nie wpadłem.
A teraz inaczej, współpracą międzynarodową?
No to już tak, bo już naprawdę byłem w dużych e, państwach, czy w Azerbejdżan, w Danii, w Grecji, no i teraz Polskiej w sumie najdłużej i najbardziej tu mi wychodzi.
Pytam, bo Nitra i Kielce w przeszłości miały podpisaną umowę o miastach partnerskich. Wiedziałeś o tym?
No to o tym nie wiedziałem też w ogóle.
Czyli co, Kielce były ci pisane już gdzieś w przeszłości?
Może tak, nic, Nitra i Kielce było już pisane gdzieś wcześniej, no i się to udało.
No opowiedz trochę o swoich początkach przygody z piłką. Urodziłeś się w Bratysławie, pierwsze piłkarskie kroki stawiałeś w Nitrze, jak to było?
Pierwsze nie urodziłem się w Bratysławie, <laughs> źle jest pisane w internecie. Urodziłem się w Partizanské, to miasto, miasto, które ma może piętnaście tysięcy e, mieszkańców, no i tak na początku grałem tylko na tej mojej wiosce i potem jak zacząłem chodzić do siódmej klasy podstawowej, to zacząłem chodzić do tego miasta, no i tam byłem prawie do siedemnastu lat, no i potem e, na studia poszedłem na uniwersytet do Nitry, no i tam już zostałem cztery lata, grałem e, nie najwyższą ekstraklasę, ale pierwszą ligę. No i tam najwięcej dos- zacząłem się porządnie już trenować, bo tam miałem takiego naprawdę pierwszego trenera od bramkarzy, no i też się mi udało tam chodzić na jakieś zgrupowania do U dwadzieścia jeden. No i fajne początki były, na pewno początki są zawsze ciężkie, no, nie byłem na takie przyzwyczajony, ale było fajnie.
Jak wygląda dzisiaj piłka na Słowacji? Bo jednak dla Polaków to ten kraj od strony klubowej nie jest zbyt popularny.
E, może nie popularni, ale te sukcesy jakieś tam mieli, zagrali Żilina w Ligę Euro, Ligę Champions League i Artmedia Petržalka też, no i teraz reprezentacja trochę też już lepiej gra i awansowała na te Mistrzostwa Świata, teraz Mistrzostwa Europy wyszła z grupy, no i coraz lepiej ten poziom wygląda i się to podnosi do góry, jakaś tam też postępy są w budową stadionów, to maleńki, maleńkimi krokmi idziemy do przodu.
Po przeprowadzce ze Słowacji twoimi pierwszymi klubami były te w Polsce na Śląsku. To idealne rozwiązanie dla Słowaka, grać w Polsce na Śląsku, blisko granicy.
Nie wiem, ale tak się udało, że jak przyjechałem do Polonii Bytom, to zawsze była taka sytuacja, że nas tam było cztery, pięciu, sześciu nawet Słowaków, no i tak to było po prostu i grałem tam, mieliśmy kolegów, których pierwszy może raz spotkałem w życiu, byli Słowacami, ale też raz ich spotkałem, no i trzymaliśmy się razem, no i, i fajnie to naprawdę był ten klub, bo się tam mogli wypromować i może gdzieś do innych klubów, albo grać tam.
No właśnie, z okresu gry w Bytomiu znasz byłego koroniarza Pavola Staňo. Co powiesz o tej znajomości?
Tak, wcześniej my się spotkali może parę razy tylko na boisku na Słowacji i potem już w Polonii Bytom sme się skolegowali, no i trzymaliśmy się cały czas w kontakcie, no i jestem, jestem w kontakcie z nim, bo to dobry zawodnik, dobry człowiek i, i lubię z nim gadać.
Przed tym jak podpisałeś kontrakt z Koroną, pytałeś go o jakieś tutaj porady, wskazówki?
Nie, ja byłem cały czas z Pawłem w kontakcie i też jak byłem w Azerbejdżanie, jak wróciłem, też do niego dzwoniłem i teraz też jak byli na zgrupowaniach, to przychodziłem do niego z Termalicą, no też coś tam chciałem od niego jakieś informacje, no i jestem bardzo szczęśliwy, że tak udało i podpisałem tutaj kontrakt.
Jak trafiałeś do Polski, do polskiej ligi, to już wcześniej grał w niej twój starszy brat Boris. On też miał jakiś wpływ na to, że wybrałeś akurat ten kraj do kontynuowania swojej kariery?
Na pewno było tak, bo on mi w tym pomógł, żeby się tutaj przyszedłem, po, po, on mi mówił na prosto od razu, chodź do po, masz Polonię Bytom i tam nie patrz na co, co tam, jak jest, jaki klub, ile pieniędzy ci płacą, czy nie. Masz szansę zagrać w polskiej ekstraklasie, jest to, co będziesz dobry, może się ci uda w lepszym klubie zagrać, no i, i jestem szczęśliwy naprawdę, że przyjechałem z tej Słowacji na, do Polski tutaj, bo tu jest całkiem inny poziom i stadiony, kibice i wszystko obok tej piłki jest całkiem inne jak u nas.
Przed tygodniem spotkałeś się ze swoim bratem w Szczecinie.
No już parę razy się spotkali, tylko chyba raz nam wyszło, że my zagrali przeciwko sobie, jak on grał w Górniku Zabrze e, i ja w Polonii Bytom, a już teraz nie pamiętam. No ale parę meczów to było, no i teraz chyba drugi raz jak on trener i ja zawodnik.
Po tym jak grałeś w Polonii Bytom i zanim jeszcze trafiłeś do Ruchu Chorzów, miałeś taką roczną grecką przygodę. Co powiesz o pobycie w Salonikach?
Zawsze trzeba patrzeć tak, że zawsze na tym złym trzeba coś znaleźć dobrego, no i nie był to prosty czas, ale też ku końcu się mi udało tam zagrać siedem meczów w tej ekstraklasie, albo jak to można nazwać, no i miałem tam dobrego trenera bramkarzy, byłem w świadomości, że muszę się nauczyć angiels, angielski, angielski język, no i tam zacząłem się uczyć, no i mówię, zawsze to złe, coś trzeba dobre, jakieś pozytywa znaleźć, no i, i, i tyle.
Ale w Ruchu Chorzów to przeżyłeś prawdziwy rollercoaster. W pierwszym sezonie e, wchodziłeś do zespołu, potem już walka na pełnej o Mistrzostwo Polski. Miło to wspominasz?
Tak, no to można powiedzieć, że to piłkarsko najbardziej udane czasy, bo też my grali w finale Puchara Polskiego, zdobyliśmy drugie miejsce. Można powiedzieć, że tego mistrza sme przegrali w ostatniej kolejce, no i był to bardzo udany czas i ja też na początku nie miałem łatwo, bo nie grałem regularnie, no ale potem jak był Puchar Polski, od tego momentu już pokazałem, że jestem w stanie zagrać dużo, dużo spotkań, no i tak się udało. Po tym pucharowym meczu już grałem prawie regularnie przez półtora roku i, i wywalczyłem si swoje.
Potem grałeś jeszcze w kolejnym klubie na Śląsku, Podbeskidziu Bielsko-Biała. Jak wspominasz ten klub w porównaniu do tych pierwszych dwóch twoich polskich?
Do Polski ja też przyszedłem po roku grania w Danii, no i na początku też nie miałem łatwo, bo był tam Richie Zajac, który wcześniej grał bardzo dobrze i był chyba najlepszym bramkarzem w Ekstraklasie w tym sezonie, no to musiałem si też poczekać na to, on zaczął grać, no i tam była taka sytuacja, że my się dużo zmieniali na tej bramce, no i tak naprawdę to nie wyszło ani jednemu, ani drugiemu na dobrze.
Do Danii chciałem wrócić. Po pobycie w Ruchu Chorzów zdecydowałeś, że to jest czas, żeby gdzieś wyjechać z Polski, czy, czy po prostu tak wyszło, że, że oferta na przykład była tylko z tego kraju?
Była sytuacja, no było mi ciężko zostać w Ruchu Chorzów, chciałem tam zostać, no ale były rzeczy takie, jakie były, no i była oferta z Danii i nad tym się nie zastanawiałem, było to coś innego, inny styl gry, inni ludzie, inne państwo i też było to bardzo ładna przygoda, bo przez cały rok prawie grałem w wszystkich meczach, nie odegrałem tylko jednego ostatniego meczu i poznałem ludzi też, jakie są, nie tylko piłkarsko, ale jak tam całe państwo funkcjonuje, jakie są ludzie i I bardzo ładnie się tam też żyło, pracowało, trenowało i
No właśnie, o ile Ruch Chorzów był najbardziej udanym okresem twoim sportowo, tak jak mówisz, o tyle w Viborgu sportowo już nie poszło.
nie poszło, bo sme spadli z Ekstraklasy, no klub chciał, aby zostałem i ten zaplecze w Ekstraklasie, no ale ja nie chciałem, bo miałem wyższą ambicję i może też grali rok w pierwszej lidze, no ale potem o następny rok awansowali i może też by byłem, no i szkoda tego, że sme spadli, ale na początku to w ogóle tak nie wyglądało, my mali dobry start do sezonu, no sme tam byli do czwartego, piątego miejsca, my się trzymali i dopiero potem pod koniec jesieni już my zaczęli słabiej grać, no i przez zimę przyszła zmiana trenera, bo trener ma problem z kolaną, musiał zostać e, inny trener, no i tam to trochę potem już to nie było to, jak to miało być, no i nie udało się nam to utrzymać e, tú ekstraklasę.
Ale masz taki charakter generalnie podróżnika? Lubisz, lubisz zwiedzać świat?
Jakoś nie lubiłem, ale <laughs> już dużo pozwiedzałem, no i, i myślę, że to jest też fajna rzecz, że jak na tych parę miejscach byłem i można potem w e, przyszłości wspominać takie fajne, fajne miejsca, że byłem i przeżyłem tam dużo czasu.
No właśnie pytam, bo y, takie twoje meritum zagranicznej kariery, jak było w Neftchi Baku?
Mm, <laughs> w Baku. No też przyszedłem już trochę po okresie przygotowawczym, już zagrali trzy kolejki, no i było mi tam od początku ciężko, bo no, miałem ograniczoną rywalizację, nie mogłem przepracować z nimi ten okres, cały okres przygotowawczy, no i podpisałem kontrakt na pół roku, na cztery miesiące i była taka opcja, że chcieli, aby przedłużyłem kontrakt, ale była tam dewalwacja waluty, no i już później e, sme się nie dogadali na tym kontrakcie, bo było tam zosłabienie tej pieniędzy, no i po prostu postanowiłem wrócić tutaj do Polski, no i, i myślałem, że znajdę jakiś, że znajdę klub, no się mi nie udało i dopiero po pół roku podpisałem tutaj w Koronie.
Jeżeli Grecja i Dania i Polska i Słowacja to są różne kraje, to co można powiedzieć o Azerbejdżanie?
No, przyjechałem tam w sierpniu, tutaj było gorąco, ale jak przyjechałem tam, tam było jeszcze bardziej gorąco, to było naprawdę ciężko na treningach, no ale nigdzie nie ma łatwo i trzeba walczyć.
Musiałeś się nauczyć pić czaj, bo słyszałem, że herbata w Azerbejdżanie to trochę jak alkohol tutaj w Polsce, takie mocne.
Tak, to oni tylko herbatę piją, herbatę, ale dużo słodzą. <laughs> Tam nawet cztery pięć tych małych kosteczek cukru dają, no i ja bez cukru piłem, ale to i te oni rozcieńczają z wodą.
Takie ogólne życie w Azerbejdżanie wspominasz fajnie? To była dobra przygoda pod tym kątem?
Dobra przygoda by była, jakby więcej meczów zagrałem i byłem bardziej zadowolony, ale z drugiej strony miałem tam trenera bramkarzy bardzo dobrego, który przez dziesięć lat grał w Rosji i dużo się tam jeszcze nauczyłem, jak można poprawić i być lepszy. Nawet si zacząłem treningi pisać do książki, bo się mi tak podobali, no i tak życie w Azerbejdżanie też e, bardzo ładne, bo to główne miasto, no i widać, że mają pieniądze z tego oleja i tak, i, ale tylko główne miasto, poza miastem to już jest całkiem innego.
Po powrocie do Polski e, przez pół roku nie miałeś klubu, e, jesteś już doświadczonym zawodnikiem, masz trzydzieści trzy lata, wierzyłeś, że uda się jeszcze złapać jakiś klub w polskiej ekstraklasie, czy na przykład nie wykluczałeś powrotu do, na Słowację?
No, można tak powiedzieć, że już całkiem nie wierzyłem, że w Ekstraklasie gdzieś się złapie, bo jest naprawdę ciężko i jeszcze jak się nie gra o, pół roku, jestem bez klubu i tylko trenuję, no ale też dużo rzeczy zależy, ktoś zaufa komuś i nie zaufa i to tak naprawdę e, ma duże znaczenie, bo mogłem już być nawet w jednym pierwszym, w klubie w pierwszej lidze, a nie będę się do tego wracał, że nie, nie wybrali mnie, no ale nie miałem nic innego, klubu sobie nie znalazłem i wiedziałem, że jak chcę jeszcze grać w piłce, czy już w pierwszej lidze, czy w Ekstraklasie, czy na Słowacji, to muszę utrzymywać i przez pół roku trenowałem ciężko, no i zaowocowało to i podpisałem kontrakt z Koroną i za to jestem bardzo szczęśliwy.
No właśnie, sezon jest długi, jak myślisz, na co stać w nim Koronę? Czy zespół jest dość silny, żeby spróbować powalczyć o tą pierwszą ósemkę?
Ja mówię, no wszystko weryfikuje to życie na boisku, jak się zagrają mecze i mamy, ze, mamy zespół w pierwszym meczu to była, można powiedzieć, że wpadka, bo naprawdę w pierwszej minucie my stracili bramkę, później karni, no i było to za dużo w krótkim takim czasowym okresie czasu, no i było ciężko z tym meczem zrobić, ale już było widać w tym drugim meczu, że dużo rzeczy sme poprawili, te nawyki, które trener od nas chce, to sme już tam pokazywali na tym boisku, no i już w tej drugiej połowie sme bardzo mądrze zagrali, jeszcze może i ten mecz się dało wygrać, może nie, no ale teraz mamy dwa mecze u siebie i dla nas jest każdy mecz najważniejszy, który jest przyszli i ten trzeba Wygrać i ísť tak jedným meču k następnému meczu i mať svój cel i wszystko można osiągnąć i nawet tu ósemkę spokojnie można wejść.
Po meczu w Lubinie i po tym remisie w Szczecinie trener Wilman przede wszystkim podkreślał waszą siłę mentalną, że tak szybko w kilka dni pozbieraliście się po tej wysokiej porażce z Zagłębiem. Kluczowe było właśnie to, żeby szybko wyrzucić wydarzenia z tej pierwszej kolejki i w ogóle do niej nie wracać?
Ale tak jak była analiza tego meczu zo Zagłębiem Lubin, mówię, że boli to, można powiedzieć, dwie przypadkowe bramki, bo ta pierwsza sa mu odbyła pod nogi, druga był karny, później stałe fragmenty gry, no to są takie e, błędy, które za trzydzieści minut się zdarzyli, ale zas też sme videli na, na tej analizie, że mali sme tam dobrze rzeczy, sme zrobili, czyli nie był to aż, no, pod wynikiem był to zły mecz, ale čo sme pokazali, čo tam, to sme byli groźni w tym Lubinie. Szkoda, że się nam nie udało strzelić na trzy jeden bramku i to by był całkiem inny mecz. No i w tym drugim meczu już sme to pokazali, że już wiemy, na čo nas stać i naprawdę po takim meczu zabrać się psychicznie i odegrać dobry mecz w pierwszej połowie, mać tam e, też doprowadzić do jeden jeden i w drugiej połowie można powiedzieć, że Pogoń si żadną stuprocentową szansę nie stworzyła. No i to jest najważniejsze, e, być psychicznie przygotowany na to.
W Szczecinie dobry remis jeden jeden, ale ja zapytam o co innego. Jak twoje relacje z Djibrilem Diawem?
Ja, ja jestem na boisku, ja widzę, co się dzieje z lewej, z lewej strony, z prawej, widzę, że moja piłka zakrzyknie się, no i on powinien mi tą piłkę zostawić. Jak mi ją wybije, ja mam czystą piłkę i widzimy, co z tego może być. Może dzisiaj tym razem się nie straciliśmy bramku, ale jak następny nikt nie wie, co się może stać. No. Ja miałem pretensje do niego, że ja si krzyczałem, była to moja piłka, no i on mi ją nie zostawił i z tego sme mogli bramku stracić.
Ale tak, tak pół żartem, pół serio, między wami już wszystko okej. Tak też można powiedzieć, tworzy się drużyna.
Tak, wszystko, od razu było na boisku wszystko ok, no jakieś tam pretensje były, ale jest to piłka nożna, czasami takie sytuacje się zdarzają, ale po dziesięć minut od razu już nie było problemu, czyli
W Kielcach rozegrałeś być może jeden ze swoich najważniejszych meczów w karierze, finał Pucharu Polski, przegrany co prawda z Legią w barwach Ruchu Chorzów zero do trzech, ale zapytam inaczej, wierzysz, że ten stadion kielecki, tutaj Korony, może, ci, może przynieść dla ciebie jeszcze takie mecze, które będziesz wspominał do końca życia?
nie, że może, ale na pewno tak będzie, bo ja w to wierzę i wiem, że jeszcze może dużo zespołowi dać i pomagać mu i jestem przygotowany czy po stronie fizycznej i psychicznej na to, że chcę pomóc zespołowi, chcę tu przeżyć jakieś ładne chwile na tym stadionie.
Dzięki za rozmowę.